Właśnie rozpoczęło się andrychowskie Babie Lato. Na scenie Francesco Napoli, a gwiazdą dzisiejszego wieczoru będzie zespół André. Wszyscy się bawią. Jest tutaj około 500 osób. Miejmy nadzieję, że publiczność dopisze dzisiaj i przybędzie jeszcze co najmniej 10 razy tyle.
Lady Fantasy, ogni notte io ti vedo qui, qui vicino a me, sul mio corpo che si abbandona a te. E la voglia va, mentre un brivido mi assale già. Gioca, gioca un po', non fermarti, no, non ti proibirò. Lady, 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 lady Fantasy, io ti spoglio e tu mi dici sì. Vieni, vieni qui, una notte intera sarà primavera, Lady Fantasy. Quante notti io ti ho detto sì, io ti vedo lei, bella come allora, nella notte sola.
Buonasera a tutti. Ah, tra poco sento giù. Ah,
Non mi stancherò di cercarti, io ti troverò. Non mi fermerò, te lo giuro, no, non ti tradirò. Dimmi dove sei, sei la favola dei sogni miei. Tu nell'anima, sul mio corpo, dentro ancora di più. Lady, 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 lady Fantasy, io ti spoglio e tu mi dici sì. Vieni, vieni qui, una notte intera sarà primavera, Lady Fantasy. Quante notti io ti ho detto sì, io ti vedo lì,
Bella come allora, nella notte sola. Balla insieme a me, come prima più di prima t'amerò. Una lacrima sul viso pregherò. Azzurro quando quando, volare che sarà. Buonasera, insieme a me. Uno, hey, everybody! Come prima, più di prima, t'amerò. Frase! Per la vita, l'aria viva, ti darò.
Mi accorgo di non avere più risorse senza di te. E allora io quasi quasi prendo il treno.
Impreza naprawdę podoba mi się, naprawdę zdziwiłem się, bo w tamtym roku była ta impreza w ogóle tutaj, ochrona, nie ma co mówić, ale była naprawdę troszkę inna, ale tutaj teraz w 2016 roku jest więcej ludzi.
Jadą, jadą, co? Miłość no dajesz, dajesz, nie!
Błodzisz palcami po moim ciele, aniele, aniele. Zmysły moje tak pobudzone, cała płonę, cała płonę. Dotykaj mnie, tego dziś chcę, rozkołysz mnie, tego dziś chcę. Dotykaj mnie.
I wszyscy! I razem głośno!
Zmysły rozpalone, do granic pobudzone, zapach twego ciała, on tak na mnie działa. Dotknij trochę niżej, przyjrzyj mi się bliżej, całuj mnie też tam, gdzie drzwi do nieba bram. Wszystkie dłonie w górę, wysoko, hej, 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 hej.
Jak się bawi, tak się bawi, a? Głośno, jadą, jadą, co? I dajesz, dajesz, nie!
Żar namiętności ciało me zmienia, z podniecenia, z podniecenia. Taniec miło, zmysły rozpalone, do granic pobudzone, zapach twego ciała, on tak na mnie działa. Oh yeah, yeah, yeah. Zmysły rozpalone, do granic pobudzone, zapach twego ciała, on tak na mnie działa.
Jak szalony, szukaj chłopy takiej żony. Hej, hej, hej. Ostatni szukaj.
Góralu, czy ci nie żal? Góralu, wracamy, raz!
Ja nie jestem milionerem i nie jeżdżę Land Roverem. Bardzo rzadko piję whisky, nie wyglądam jak Olbrychski. Nie mam płaszczków od Gucciego, ani perfum Armaniego. Tylko nie gram jak gadocha, lecz na życie ciebie kocham. Kocham cię, kocham szalenie, kocham cię, już tego nie zmienię. Kocham cię, powiedz mi, czy kochasz mnie.
Jeszcze głośniej, opa! Wszyscy!
Kocham cię, kocham szalenie, kocham cię, już tego nie zmienię. Kocham cię, powiedz mi, czy kochasz mnie.
Andrychów, do góry! Hej!
Nie widziałem cię, zostały mi smutne listy twe, w których piszesz mi, jak ci bardzo lżej, jak chciałabyś znowu ujrzeć mnie. Spróbujmy razem, bardzo proszę. Moja mała blondyneczko, czy ty o tym wiesz? Tyle razy cię spotykam w każdym moim śnie. Moja mała blondyneczko, czy ty o tym wiesz? Tyle razy cię spotykam w każdym moim śnie. Lecz uwierz mi, przyjdzie taki czas, że wiosna znów połączy nas i spotkamy się na tle u stóp gór, by razem iść, szukać własnych dróg.
Spróbujemy razem zaśpiewać, proszę bardzo.
Moja mała blondyneczko, czy ty o tym wiesz? Tyle razy cię spotykam w każdym moim śnie. Moja mała blondyneczko, czy ty o tym wiesz? Tyle razy cię spotykam.